Witam Was w kolejnym odcinku z gry Hearts of Iron cztery na moim kanale. W ostatnim odcinku pokonaliśmy Niemców, co nam spoko poszło, bardzo wcześnie, bo no, zaatakowali Czechów. Tak jak pamiętacie, jest ten podział już tych Niemiec. W tym odcinku będziemy się szykować i poszerzać naszą strefę wpływów. I mam pomysł, czy nie zainterweniować we Włoszech, są słabi. Są po wojnie domowej, moglibyśmy ich zaatakować z dwóch frontów. Ale boję się, że mogliby dołączyć do Związku Radzieckiego. To by nam mogło trochę popsuć plany. Ale nie wiem, czy nie zainterweniujemy przypadkiem w Wielkiej Brytanii. To mają sporawo dywizji, ale to mogłoby się udać. Przejmiemy szybko Belgię, Luksemburg, Holandię. To już nawet się ustawimy na te państewka. Mamy z celu Zemsta za Waterloo. Atak właśnie na te trzy państwa plus Wielką Brytanię. No na razie musimy też mm, nasze minusy, ale już sprawnie idzie, już trochę tutaj poczekałem. I już nam rozbujane mamy ten, produkcję niezłą. Ogólnie przemysł mamy fajnie rozbujany, który fabryk przejęliśmy z Niemiec. No, więc muszę przyznać, że idzie bardzo elegancko. Jeszcze flotę niemiecką przejęliśmy, bo tutaj jest. To jest ta flota. Dobra, złączmy to w jedno. To jest ta flota. Chyba nie. Gdzie może być flota niemiecka? To jest flota niemiecka? Nie, to też nie jest flota niemiecka. To są nasze łodzie podwodne. To są jakieś inne statki. A to? Ja, to, to jest ten. To jest właśnie niemiecka flota, którą sobie przerzucimy tutaj. Nam się bardzo przyda na inwazję na Wielką Brytanię. Jest bardzo możliwe, że nam się uda właśnie tutaj ten, zająć Wielką Brytanię. Mam nadzieję, że nam się to uda. A. Tam na TikToku widziałem, że ktoś mnie pytał, jakim template'em lubię grać. Znaczy ogólnie o template'ach się pytał. Ja e, piechotą bardzo lubię grać tutaj trzydziestką. Tutaj będę jeszcze dokładał, mam tutaj spoko zorganizowanie, może jest druga ta dywizja, ale bardzo, bardzo potężna. Jeszcze tutaj będę dokładał dwie artylerie rakietowe, które badam już. I to naprawdę ta dywizja piechoty jest bardzo silna. W tej rozgrywce będziemy się właśnie skupiać na silnej piechocie. Bez czołgów, to na początku nie było stać, pomyślałem, że wszystko podbijemy sobie silną piechotą plus lotnictwem i może działami yy, kolejowymi, które muszę wybadać. One się mogą przydać. A właśnie, jeszcze muszę pamiętać, w ogóle tego nic sobie nie zrobiłem. Zapomniałem przez to. Yy, tak. Tutaj walniemy sobie komandosi. No nic ciekawego tutaj nie mamy na razie. Logistyka floty.
Bo to się nam może przydać. Ale dobra. Zmienimy też doktrynę na doktrynę przewagi ogniowej na pewno. Wywalniemy ją od razu na trójeczkę. Przez to właśnie to idzie fajnie pod artylerię, ale to chcę się właśnie skupiać na artylerii bardzo. Więc jak szybko my... Mam artylerię trochę, ale to szybciutko pójdzie, to już zainwestowałem trochę w artylerię. Przemysł mamy fajny, budujemy fabryczki, dobudujemy tutaj. W całym już kraju. Może zostawimy coś na stocznie. To się może przydać. Na Wielką Brytanię, które zbudujemy. O, niech tak będzie. Zbudujmy nam flotę. Nam się na pewno przyda. To po prostu to jest magiczne, nie? Jeszcze Indyjska Republika Ludowa powstała, nie? To jest idealny moment chyba, żeby atakować Brytanię, ale nas jeszcze za małą armię mamy na to. To teraz tam przerzucą wojska przecież. Dobra, chyba czas zacząć robić cel na nich. No, tego to się nie spodziewałem, muszę przyznać. Ale będą mieli zaraz Węgrowie. My tam nie interweniujemy, niech tam se walczą. Nie wiem co. Nie wiem, czy zaraz Jugosławia i Czechosłowacja wejdą też do tej wojny. Mhm. No, no chyba, że Rumuni sobie sami poradzą. No, ciekawe się też tak robi. Okej. Nie, my nie przyjmujemy. No, no, no. Jeszcze marionetkową Bułgarię robią. No, nieźle. Dobra, mamy cel gotowy. Zemsta za Waterloo. O! Tu my nie mamy ten. Na Luksemburg nie mamy celu. Dobra. Lecimy z tym. Mam nadzieję, że Brytole nie dołączą jeszcze. Tam się to zbytnio nie opłaca. Dobra, to będzie tak. To będzie tak, dobra. Tak, ty będziesz tu. Dobra, ty będziesz tu. Ty będziesz tu. Cyk, to powinno pójść bez przeszkód. Niemcy wezwane. Wchodzimy. Więc Ligi Narodów, mam nadzieję, że dołączyli. Ojoj, ojoj. To nam tu przeszkodzi. Dobra. Od razu możemy zrobić desant, jak się uda. Więc bądź ty. Wsparcie desantu. Że nie są gotowi, a niech będzie już. Zyskujcie ten. Może kapitulujemy ich szybciej niż Brytole wejdą do wojny. To też może być przecież. Czemu wy nie atakujecie?
Atakować. O. I dołączyli. Są tutaj statki. Jest ich sporawo. Dobra. Na razie poczekajmy z tym. Nie niszczymy Holandii i tak dalej. Dobra, chodźcie tu. Okej, Holandia padła. Szybciutko. Teraz czas na Belgów. Bez problemu zaraz ich pokonamy. Tam wojna domowa jest w Indiach, to będzie dobrze. No, spokojnie. Dobra. Nasze myśliwce. E, e, e. Dobra, dawaj wszystkie. Wszystkie myśliwce bierzemy. Cyk. Cyk. I to. Dobra, niech tak będzie. Cyk, nad kanał La Manche. I tak, i teraz ty, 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 ty. Ty też. O, ty też. Ty nie. Ty też, ty też, ty też. Cyk. I bombardujcie kanał La Manche. Będzie pewnie dużo samolotów brytyjskich. Tak, ile to jest statków teraz? O, dobra, niech tak na razie będzie. W ogóle Afryką się teraz nie przejmujemy. Afrykę zostaliśmy, żeby tam pod, podbijali Brytole. Komu możemy zaprosić? Czy my chcemy komunistów zapraszać? Nie, no nie. Oni tam padną sobie najlepiej. Tak, dobra. Niszczmy teraz brytyjskie statki. Dobra. Zaraz Belgia też padnie. Brytole to nie zdążyli wysłać wojsk. To jest słabo, bo byłoby mniej na Wyspach Brytyjskich. No, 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 no. Dawaj, dawaj, dawaj. O! Kamerun? Bunty mi skoczyły? Kto mi Kamerun wojnę wypowiedział? Że tych buntów nie mam. Skąd to się? Pierwszy raz takie coś mam. Aha! Wiem dlaczego. Etiopia. Dobra, podbijemy ich też. Spokojnie. I poczekaj, jak to będzie mniej statków brytyjskich. To nasze samoloty. Uuu, uuu, wysłali, to jest prawo. Nie mamy żadnych jeszcze ten do wysłania, nie? No, tylko to możemy wysłać jeszcze. To dużo nie da. Dobra, topmy te brytyjskie statki. Dobra. Padł. jedenaście tysięcy karabinów. A jakbyśmy wysłali teraz szybciutko statki. Złącz to w jedno.
To będzie git? Może popłyną. No, Brytyjczycy mają silną flotę, nie, nie mam takiej silnej jak oni. Amerykanie nam wysyłają sprzęt, dziękuję. No, tak średnio widzę. O, to zapis jeszcze. Kurde, dawaj, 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 może się uda. Bo, bo często... O! Nie w stopu jest. Dobra, w takim razie w tym czasie armia niech pójdzie garnizonować mm, forty. Cyk, cyk, cyk. To też zgarnizonuj. To też, to też, to też. Robertole się nie zastępowały. Ty, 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 ty i ty. Niemieckich portów nie będę garnizonował, to sami radę. O, jeszcze marionecka. Ten bułgarsko, że Bułgaria będzie marionetką Rumunii. Dobra, garnizonujemy. Jak tam sprzętowo mamy? Git jest, mam dużo karabinów. Moglibyśmy jakąś armię wyszkolić. Dobra. Na razie statki odeślemy. Samoloty też. I no i poczekam na jakiś dogodny moment. O, właśnie, chwilę po tym jak zatrzymałem nagranie, jest mało statków, bo przestaliśmy tej konwoje mieć. I może teraz się może udać desant zrobić. Jest bardzo duża możliwość tego. Tak mało zabrakło, serio? O, o, o! Jest, ruszyło. Mamy to. Desant leci. Dobra, lotnictwo, lotnictwo. Lotnictwo teraz wszystko. Tak, tak. Nad Wielką Brytanię. Oj, tam dużo statków jest. Uuu, uuu. Ile tu jest dywizji w portach. O, Holender. O, ale tu jest pusty. Może to się udać. No nie. Mogliśmy ich zatrzymać. Głupio to zrobiłem. Aj, aj, aj. A tutaj jeszcze wylądujemy. Może i uda się ich zatrzymać. No. Jeszcze tam ci niech lądują. Jezu, jakie dźwięki tutaj są. No, Senegal jeszcze. No, Etiopia sobie żartuje ze mnie. Kurde, ciągle wojny. Uuu, i po dwóch dywizjach widzę.
Oh, no.
Dobra. To nie ma co. To musimy poczekać jeszcze na inny moment, ale tu jest mega dużo wojsk.
Lecimy z kolejną próbą, mam nadzieję, że się uda. Ale nas kiepsko naprawdę. Dobra. Ty też się powinien desantować. Jest, desantowali się. Ty pomóż mu, ty pomóż mu. Dobra, może to się uda zrobić. Jak tam lotnictwo nasze? Działamy coś tam. Jest, mamy port. Mamy port normalnie, mamy port. Dobra. Jak mamy teraz port. Dobra. Teraz tak. I wszyscy lecimy. Uda się chyba. Tylko Brytania musi skapitulować? Ja, tylko Brytania. Hmm. Dobra, wszystkich wzywamy do wojny. Mamy przyczółek, mamy przyczółek, dobra. Ty, ziomek, rozlewaj się. Też się rozlewaj. Idealnie. Dobra, właśnie do Londynu. Pięknie, pięknie, pięknie. Ale idealnie się trafiło, że się udało zdesantować, zająć ten port. O nie, coraz ich więcej przybywa. Trzymaj się tam, trzymaj się tam. Stój w tym Londynie. Dobra, armia rozchodzi. Ty wchodź. Potrzebujemy więcej portów, bo zaopatrzenie się już słabo robi. Dobra, to ty pomóż mu z tym portem. Ty też mu pomóż. To jest bardzo ważne. Dobra, ty się rozlej dalej. O, chyba będziemy mieli... Czemu chce do nas przejście? Ula la la la. A tu coś, co to jest? A, u kurde. A macie, możecie sobie przejść. Mam play, dobra. Mamy kolejny porcik, więc teraz to już z góreczki idzie. Teraz to już na palonym planie może iść. O, jakiś desant brytyjski. A propos, może nasze ostatnie armie, dobra. Nasza flota może wpłynąć już do portu. A walczy teraz. Dobra, wygrywamy tą walkę. No, dawaj, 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 dawaj. Pływaj. A chyba przegraliśmy. Ule, straciliśmy statków. Dobra, ale to jest warte. Warte tego poświęcenia. I udał się desant na Wielką Brytanię. No, wejdź do tej bitwy. Sukcesyjna wojna nie... To o co czy to? Jaka to była wojna? Wojna francusko-brytyjska? Aha, dobra, coś... Hmm, coś mi się chyba przeoczyłem. Znaczy, no, przejęzyczyłem. Napisał. Dobra, lepsze silniki. To będzie sześćset dni. Dawaj to. Idealnie. No, teraz to. Cały świat już mamy pod kontrolą. Jak będziemy mieli Brytanię. Pięknie po prostu, pięknie. A jak tam y, Indie napadają? O, one żyją. No kurde. Udałoby się mieć Indię po swojej stronie, ale może coś wyrwiemy z nich.
Powinno się udać. Dobra. Chodźcie tutaj do Liverpoolu. Nie. Udało się, udało się. To jest ważne. O, Turcy dołączyła. No to włączajcie do wojny. Z chęcią was też przygarniam, jak Brytania skapituluje. O, Paki... no to jednak nic nie zgarniemy. Pakistan po tej stronie wybuchł. O kurde. Ale nie zdążył.
Oh my! Oh my! Oh my God! Oh my fucking God!
Pokojową i zaraz do, do was wrócę. Więc tak został podzielony świat. Anektowałem tutaj Benelux. Luksemburg będziemy tam dobijać. Wielka Brytania została naszą marionetką. O, ona ich chce, no nieźle. Dobra. To tak. Yy, anektowaliśmy tutaj, jak się nazywało? Gujanę. Yy, anektowaliśmy część Afryki. Postanowiłem, że nie będziemy anektować całej Afryki. Zostawimy trochę Brytyjczykom. Oczywiście Egipt zajęliśmy z Sudanem. To się Napoleon bił w Egipcie podczas kampanii swojej. Yy, Kanada została moją marionetką. W Indiach powstał mój Pakistan i reszta dostała Indię. Tutaj Indonezję z Malajami zaanektowałem ja. Tutaj został mój no, kolejny papet powstał. No, Nową Zelandię to, to dopuścimy. Też jako marionetkę. Nowa Zelandia i będzie marionetką też. Dobra, mamy pod naszą kontrolą. No i to tyle w sumie. No, południową Afrykę też zaanektowałem, surowce się przydadzą. Mogłem też to sobie zająć, ale dobra, to nie jest ważne. No i tak się wykierował, tak się utworzy nasz nowy świat. Bardzo elegancko, muszę przyznać. Teraz trzeba się szykować na marsz na wschód i na te no, państewka komunistyczne. Ale to co damy radę. Takim kolejnym pięknym akcentem dziękuję za to, że tutaj byliście i zapraszam was do kolejnego odcinka.